No kurwa! Weź kurwa i się potnij! Albo się kurwa pod pociąg! Ja pierdolę, weź się potnij, mamy kurwa!
Ja pierdolę, jaki pojeb! Nie mów tak do mnie! Mój tata miał taką ksywę w więzieniu. Przecież ja nie troluję.
Musisz trollować?
Ja jestem pierwszy w tabeli. No mówiłem, że tak będę robił. No sorry, sorry, zawsze mordy.
Bo kurwa zabijasz swoich, idioto!
Przecież ja nikogo nie zabiłem swojego.
Ale tu nie ma friendly fire.
Jezu, przecież ja jestem pierwszy w tabeli.
Kurwa, za tym kurwa Feniksem, bo się nie...
Pierdolę, jaki gorący.
Ale jaki pojeb. Do kogo ty to mówisz?
Życzę ci, kurwa, brata, ojca i każdego twojego bliskiego! Chuj ci w dupę!
4.15, płacz dalej. Nigdy nie wyjdziesz, nigdy nie wyjdziesz z tego.
4.15. Ciekawe, ile na minus dostaniesz.
No nie wyjdę nigdy. Kurwa,
Nie wyjdziesz z tego Irona.
Nigdy, nigdy z Irona nie wyjdziesz.
przez takich ludzi... Pewnie Iron!
Nigdy.
Pewnie Iron!
Boli cię twój Ironik. Ja wiem o tym.
Ale bolą punkciki.
Boli! Nie boli, chyba ciebie boli, cwalu, kurwa,
Ja mam
Ale głupi
jebany.
Radianta mam, a ty Iron.
kujek, ale głupi kujek. Całe życie w Ironie.
Iron. Nubek, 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 nubek.
Ty się kurwa pod pociąg jeszcze!
Ja pierdolę, jaki ogień pod koniec jeszcze.
Dobry mecz, jest.
Ty, no takie mecze to mają kurwa być, to mi się podoba.